Słowo Pańskie. Dwie są takie uroczystości, które często przypadają w okresie Wielkiego Postu, które do tego postu na pewno nie skłaniają, bo są to uroczystości radosne, tak jak dzisiejsza. Dzisiejsza uroczystość Zwiastowania Pańskiego. Słowo stało się ciałem. Jezus staje się człowiekiem. Maryja przyjmuje słowo Archanioła, słowo, które posyła od samego Pana Boga, przyjmuje je z odwagą, przyjmuje je z radością, chociaż pewnie po ludzku z różnymi wątpliwościami, ale je przyjmuje i wpisuje się w historię zbawienia. Gdybyśmy mieli całą historię podzielić zbawienia na etapy, począwszy od stworzenia świata i w tej historii nadal trwamy aż do zakończenia tego świata, no to jest ten bardzo przełomowy i bardzo istotny punkt, to jest właśnie te niech mi się, oto ja służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. W tym momencie Maryja, otwierając się na słowo Boga, przyzwala na to, żeby Bóg stał się człowiekiem. To jest bardzo ważny moment w historii zbawienia, bo dzięki człowiekowi i jego otwartości i zgodzie Bóg może stać się człowiekiem, aby człowieka później odkupić przez mękę, śmierć i zmartwychwstanie. To jest bardzo istotne i ważne, żebyśmy przy dzisiejszej uroczystości uczyli się od Maryi, żeby w naszym życiu też być takim otwartym na wolę Pana Boga, na to, żeby też wypełnianie woli Boga sprawiało, że w naszym życiu, no wiadomo, to nie będzie pełnia szczęścia, ale żebyśmy byli szczęśliwi, bo przecież Pan Bóg nie chce, żebyśmy byli nieszczęśliwi w naszym życiu. Więc warto nadal uczyć się i rozeznawać tą wolę Bożą w tym momencie życia, w którym dzisiaj jesteś. No bo te wcześniejsze decyzje, wcześniejsze wybory życiowe, wcześniejsze też zawierzanie się woli Bożej doprowadziło nas do dnia dzisiejszego i jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. I nadal mamy uczyć się, szczególnie od Maryi, aby w tym naszym życiu, realizując swoje powołanie, swoją misję życiową, nadal tę wolę Bożą wypełniać. Dzisiaj Światowy Dzień Świętości Życia, Dzień Duchowej Adopcji Dziecka Poczętego. Nie ma co ukrywać, że trwa, można powiedzieć, wręcz wojna z życiem.
I już nie będę tutaj jakiejś ideologii tutaj prawił, ale trzeba chyba się zastanowić, jeżeli człowiek jest stworzony na obraz Boży i dar życia jest darem od Pana Boga, to kim jest człowiek, który z takiego daru nie korzysta, albo taki dar neguje, albo chce okłamywać siebie i innych, że ten dar nie jest potrzebny. I sam może decydować, czy ten dar życia przyjmować, czy nie przyjmować. Tak po prostu, na logikę. Już nie chcę wchodzić w żadnego rodzaju ideologię, tylko po prostu, no jeżeli człowiek jest stworzony na obraz Boży, no to kim jest ten drugi, który myśli, że może być jak Bóg i on może decydować? Warto nad tym się zastanowić i warto pomyśleć, dlaczego w dzisiejszych czasach szczególnie młodzi ludzie są tak okłamywani, kiedy wmawia się im, że to jest właśnie wolność wyboru. Możesz wybrać. Możesz przyjąć życie, możesz je zabić. Możemy podyskutować, od kiedy to życie jest. No ale fakt jest faktem, no przecież nie jesteśmy bogami. To nie my decydujemy o życiu, czy to życie jest, czy nie. Nie powinniśmy przynajmniej tego robić. Więc ktoś nas okłamuje, a wiadomo, że głównym kłamcą na tym świecie jest zły duch. I on tak mami ludźmi, że po prostu można powiedzieć, że trwa swojego rodzaju wojna. Ale my na tę wojnę nie będziemy wychodzili z karabinami czy z nożami, tylko wychodzimy z różańcem, z naszymi dobrymi postanowieniami, z naszą duchową adopcją dziecka poczętego, bo dzięki temu wierzymy, że możemy realnie przyczynić się do tego, żeby ci rodzice, którzy i to życie, które jest zagrożone, naprawdę mogli się opamiętać, a to życie zostało zachowane. Tak jak mówi dzisiaj Archanioł Gabriel, dla Boga nie ma nic niemożliwego. Więc warto w tych intencjach nieustannie się modlić. Za chwilę po wyznaniu wiary zaproszę tutaj przed ołtarz osoby, które będą rozpoczynały dzisiaj duchową adopcję dziecka poczętego. Można to uczynić dzisiaj uroczyście, ale może jeszcze pod natchnieniem dnia dzisiejszego ktoś będzie czuł pragnienie, żeby w tej duchowej adopcji jednak wziąć udział, aby przez 9 miesięcy modlić się o dziecko poczęte zagrożone pozbawieniem życia. Taką adopcję, czy można nawet rozpocząć indywidualnie, ale też i na mszy świętej wieczornej podobny obrzęd w naszej parafii będzie miał miejsce, więc warto też odpowiadać pozytywnie na te natchnienia Ducha Świętego. No bo właśnie, mamy na wzór Maryi wypełniać wolę Boga, a te natchnienia są często właśnie tym, co chce Pan Bóg, abyśmy czynili w naszym życiu. Nie odrzucajmy tych natchnień, tylko uczmy się je realizować w 100%.
Niech dobry Bóg wspiera nas w dobrych postanowieniach, a Najświętsza Maryja Panna będzie dla nas wzorem w naszym codziennym życiu, w naszych wyborach, jak realizować wolę Bożą w naszej codzienności. Amen. Wyznamy naszą wiarę w tym credo dzisiejszym na słowa i za sprawą Ducha Świętego.